Uwaga, to tylko ja. Nie wiem, czy mnie widać, tak się czaję. Mamy w przedszkolu dzień koloru, dzień kolorów, można by tak przetłumaczyć, Fargefest. I tak sobie pomyślałam, że może będę miała dwa kolory. Ta szatka na mnie, to ubranko, było jako spøkelse wcześniej, czyli duch. Byłam bałwanem w nim, <laughs> miałam czapkę na głowie. A dzisiaj sobie pomyślałam, że może właśnie sobie ubiorę taką białą właśnie tą narzutkę. I jeszcze z czasów kibicowania Polska! Biało-czerwoni. I może tak będzie fajnie, bo to też chodzi o to, żeby było fajnie, zabawnie. Mam taką drugą opcję, że będę właśnie na zasadzie bałwana, ale to nie jest karnawał, czyli po prostu biały kolor, czerwony i czarny. Może tak, ale w pracy to mamy gorąco w środku, to nie wiem, w tej czapce długo bym nie wytrzymała. Ale mam jeszcze taką opcję. Bałwanek. Mam jeszcze trzecią opcję. Przypomniałam sobie, że jeszcze mam taką sukienkę. Jak ją się tutaj trzyma? Nie, to ona tylko chyba tak wisi. Żebym mogła po prostu mieć złoto i niebieski kolor. Tylko mam na spodnie ubrane, to jest mi trochę ciasnawo, ale opcja też dobra. Jest jeszcze taka opcja na totalnym luzie i tylko czerwone włosy. I też może tak być. Albo tylko tak na luzie i ubrać sobie kręcone włosy. Jest jeszcze opcja wielu kolorów. Jest opcja czarno-biała. I like movie, movie. Uff, naprzymierzałam się. Mamy Fargefest w przedszkolu, czyli po polsku Dzień Kolorów. Można sobie wybrać jeden kolor, można sobie wybrać różne kolory. Nie ma karnawału, nie ma przebierania takiego w kostiumy. Bardziej skupienie właśnie na kolory. Och, ale się zgrzałam. Chciałam powiedzieć, że nic mi nie dolega, jestem całkiem zdrowa. Czasami wypada, pracuję w przedszkolu, więc czasami nawet <laughs> trzeba być trochę szalonym. Dzieci nie lubią nudy i i poważnych dorosłych. No i mały dylemat jest, bo mam tyle różnych opcji, że nie wiem, którą wybrać. Czy niebieską sukienkę ze złotym, czyli dwa kolory, czy klauna, różnokolorowe ubranie. Tam jeszcze było szalona krowa, czerń i biel, czy tylko coś na włosy ubrać. Ale tak sobie myślę, że najbliżej mi jest chyba do tego kibica. Polskiego kibica, czyli biały kolor z czerwonym. Tak myślę, ale jeszcze do końca nie zdecydowałam. Cześć Tula, cześć Karamel, cześć Tula, moja kochana, no, cześć. Moje kochane. Macie troszkę ciepła już, co? Bo tak to siedziałyście pochowane. Karamelek. Jadę do pracy. Miłego dnia Wam życzę. Idę do pracy. Dzisiaj mamy kolorowy dzień. Myślę, że dostanę kolorowego <laughs> zawrotu głowy. Wróciłam z pracy. Wyglądam jak wyglądam, ale myślę, że większość ludzi po pracy wygląda no tak, jakby pracowali, zarabiali pieniądze, no tak? Chciałam powiedzieć, że mieliśmy bardzo fajny dzień dzisiaj w pracy. Fargefest, czyli kolorowy dzień. Dzieciaczki przyszły ubrane w różne kolorowe ubranka. Ja miałam tą białą szatę na sobie i tą opaskę kibica. Dzieci się śmiały, <laughs> mówiły, że bardzo fajnie wyglądam. Coś nowego dla nich, bo jeszcze akurat tej opaski takiej kibica polskiego nigdy nie używałam w przedszkolu. Mam dużo różnych przebrań, różnych gadżetów, ale akurat tej opaski nigdy nie widzieli wcześniej, więc była małą atrakcją. Jeżeli mnie ktoś ogląda, nawet tutaj w Norwegii, kto pracuje w przedszkolu, a nigdy nie trafił na taki fortelling, na takie opowiadanie o czterech duszkach, to może się zainspirować. Pokrótce chciałam powiedzieć, że tak się zastanawiałam, co dzisiaj odnośnie tego tematu kolorów wymyśleć dla dzieci i właśnie natrafiłam na internecie, tutaj oczywiście po norwesku, na takie opowiadanie na temat czterech duszków.
które zmieniły kolor. Były białe, a potem zmieniły kolor. A dlaczego zmieniły kolor? Ano dlatego, że mama pojechała do sklepu i im zapowiedziała, że mają nie ruszać w lodówce nic, co ma inny kolor niż biały. Oczywiście duszki nie posłuchały swojej mamy i po kolei poszły do lodówki, żeby poszukać coś do jedzenia, bo nagle zrobiły się bardzo głodne. Pierwszy duszek znalazł sobie w lodówce <laughs> ogórka, więc sobie go zjadł i zmienił kolor na zielony. Potem drugi duszek poszedł do lodówki, znalazł pomidorka, więc zmienił kolor na czerwony. Trzeci duszek zjadł żółty ser, więc był żółty, a czwarty w lodówce znalazł muffinkę, którą mama upiekła dzień wcześniej. No i zrobił się brązowy. Oczywiście mama przyjechała do domu, nie poznała swoich dzieci i zaczęła myśleć, co teraz ma zrobić, żeby z powrotem jej dzieci wróciły do koloru białego. I wpadła na pomysł, żeby napiły się mleka, które właśnie kupiła w sklepie. Więc po kolei duszki napiły się mleka, no i znowu były białe. Bardzo fajny, muszę to na polski, bardzo fajne opowiadanie. Przepraszam, ale ja już naprawdę tyle lat mieszkam w Norwegii, że ja po prostu czasami mieszam. Jest mi ciężko przetłumaczyć to na polski. Mam w głowie tak jakby norweskie słowa i dlatego tak nieraz się właśnie zapowietrzę, czy się jąkam. Przepraszam. Ale dlatego też właśnie mówię do kamery, żeby sobie to trenować. I co miałam powiedzieć? Że bardzo fajne jest to opowiadanie, dlatego że nie zawsze dzieci chcą siedzieć w kółeczku na podłodze, bo taki mamy właśnie samling na podłodze. Nie zawsze sobie chcą siedzieć i słuchać. Czasami są znudzone, zależy jaki temat, a naprawdę dzisiaj siedziały i tak słuchały, słuchały, słuchały. Bardzo fajny temat właśnie, który pasuje na kolory, więc też po polsku można sobie to opowiedzieć, tak jak ja teraz, lub po norwesku. Można używać też w inne dni. Bardzo fajne takie krótkie opowiadanie, a naprawdę bardzo fajne. Więc tak, dziękuję za oglądanie, dziękuję za każdą nową subskrypcję, dziękuję za kciuki. No i za to, że zawsze gdzieś tam ktoś wpadnie na mój kanał, bo widzę po wyświetleniach, że zawsze gdzieś tam ktoś zajrzy. Także dziękuję i pozdrawiam. No i do następnego.